No, moje oczekiwania na początku nie były tak wielkie, ale no, kiedy zaczęłam uczyć się bardziej, to bardzo mi się spodobało i teraz jestem bardzo zadowolona z tym, że uczę.
No, oczekiwania, nie wiem, wiedziałam, że kiedy przyszedłem na ten uniwersytet, wiedziałam, że będzie interesujące, ale trochę czasu temu byłam naprawdę zachwycona.
Moje oczekiwania, kiedy zacząłem studiować język polski, myślę, że w ogóle nie miałem oczekiwań, ale od razu podobało mi się bardzo i zdecydowałem się od razu uczyć się dalej języka.
Czy język polski jest trudny? Myślę, że nie jest trudny, tylko że się musi dużo uczyć i problem dla mnie jest to, że ma dużo wyjątków.
Język polski dla mnie nie jest tak trudny, jest mi bardzo, bardzo ciekawy.
Czy jest trudny? No, trochę. <laughs> Trzeba się uczyć, oczywiście, ale z dobrą lektorką, z dobrym profesorem nie trudno nauczyć się.
No, język polski nie jest trudny, zależy od tego, ile uczyć się.
To, że dużo się graliśmy i bawiliśmy i wszystko było zabawne. Tak.
I jaka była atmosfera na lekcjach? Zawsze była przyjemna, to co Gracja powiedziała, dużo się graliśmy i rozmawialiśmy między sobą. Wszyscy byliśmy przyjaciółmi i było pięknie.
Ja muszę przyznać, że każdy raz jak słuchaliśmy jakąś polskiej muzyki, to odkryłam jakiś nowy świat i później zaczęłam na przykład słuchać właśnie tego rodzaju muzyki.
No, kiedy pracujemy w grupach i wymyślamy różne historie.
Lektorka. Ola jest najlepszą lektorką i osobą, którą w życiu poznałam.
Serdecznie polecam szkołę Kujawia ze względu na osoby, które tam pracują, bo mam swoje własne doświadczenia i jestem pewien, że wszyscy bardzo szybko i bardzo efektywnie i bardzo dobrze nauczą się języka polskiego.
Również polecam szkołę Kuyavia ze względu na możliwość osiągnięcia szybkich efektów w krótkim czasie.
Dlaczego Kujawia? Bo myślę, że Bydgoszcz jest naprawdę wspaniałym i urokliwym miastem, tak samo jak cały region i naprawdę niemożliwe nie zakochać się.
Warto też wspomnieć o interesującym programie zajęć,
Dobrych metodach nauczania, nowatorskich materiałach dydaktycznych.
Współpraca ze studentami, organizacja roku akademickiego i cena są bardzo dobre.
Atmosfera jest bardzo przyjazna i jest mało osób w grupie i dzięki temu każdy ma szansę mówić po polsku. Kujawia!
Jestem sobie kujawionka, znam wszystkie obrządki, a bom z ojca kujawioka, z matki kujawionki, a bom z ojca kujawioka, z matki kujawionki.